Siema, z tej strony Klik i witam was wszystkich w moim kolejnym odcinku. Ja już zapowiadałem w poprzednim odcinku, czekajcie. Tak, zapowiadam w poprzednim odcinku, że ten odcinek będzie taki przygotowawczy. Nie wiem, czy za jasno jest, ale no niech będzie, niech będzie tak jasno. Dobra, przygotowawczy, tak, więc ja mam iść za tym gościem, z tego co widzę, na jakąś naradę. Ale tak jak mówiłem, ja wejdę w tryb medytacji i zajmę się tymi punktami, bo jest czym się zajmę, zajmować, zajmować. Ok, wejdźmy sobie w bohater. I tak jak już mówiłem, ma, musimy rozdać po prostu w, w tym dziale sześć punktów. I teraz wielkie myślenie i obliczanie, w co tu rozdać. Ok, tutaj mamy, jak widzimy, mam pierwszy już level wzięty tego. I dodaje mi to dziesięć do żywotności, a potem pięćdziesiąt. No, takie sobie, szczerze mówiąc. Ale od początku może regeneracja wigoru poza walką. Całkiem niezłe, tylko że wigor mi, wigor mi jest potrzebny chyba tylko i wyłącznie do tego, aby używać magii, więc, a ja z magii nie będę korzystał, więc tutaj też średnio, to już chyba wolę wziąć te H P. Okej, tutaj. Odblokowuję możliwość rzuc- rzucania sztyletem. Ja nie będę się w to bawił. Może to jest fajne, może nie, nie wiem. Wiem tylko, że zadaje fajny damage, ale jakoś nie chcę zrobić z siebie asasina zbytnio. Ok, tutaj mam wzięte. Odblokowuję parowanie ciosów we wszystkich kierunkach, a następny poziom odblokowuje parowanie ciosów we wszystkich kierunkach, redukcję obrażeń podczas bloku sto. Przy pełnym wigorze. Właśnie wigor. Więc, a ja wigoru nie będę miał, więc to też traci na znaczeniu. Regeneracja wigoru to też raczej nie, a tutaj odblokowuję możliwość odbijania strzał. To jeszcze może być całkiem fajne. A na drugim levelu odblokowuję możliwość odbijania strzał w kierunku strzelca. Czekajcie, to ja sobie może wezmę. Ile mamy już punktów? Mamy raz, dwa, trzy. Trzy punkty dopiero. Ja sobie może wezmę tam żywotność. Czemu nie? I może, co by tu zrobić? Te sztylety... No ciężko, ciężko. Mam dwa. Okej, może wezmę sobie... Kurde, no co by tu wziąć teraz? To jest właśnie zagwozdka. Nie mogę jeszcze wziąć? Nie. Schemat zablokowany niestety. Regeneracja wigoru poza walką. To mnie nie interesuje zbytnio. Odblokowuję możliwość rzucania sztyletem. No słabo.
Może regeneracja wigoru w walce, to by może było ciekawsze. Weźmy sobie może to jeszcze. To mamy ile? cztery, pięć i może jeszcze regenerację wigoru. No niech będzie. Dobra. I jak widzicie, zadziałało. Możemy już sobie tutaj, prawda, bawić się. Tak więc magia. Co my tu mamy ciekawego? Zresztą ja tu nic nie będę brał. Tak, odblokowuję drugi poziom znaku art, zwiększa zasięg, obrażenia od znaków plus pięć i jakieś tam inne bajery. Tak więc magię sobie odpuszczamy. I teraz czy alchemia? Mamy siedem punktów, siedem talentów. Czy alchemia, czy może szermierka? Sprawdźmy może alchemię. Co ona mi tu da? Yy, obrażenia od petard. Od, od pułapek. Ja pułapek i petard nie będę używał. Co jest dalej? Jak widzicie, są dwie ścieżki tutaj rozwoju. Lewa, prawa. I niestety będziemy musieli, jeśli wybierzemy coś, to musimy już dalej jechać tym podzespołem. Dobra, to tak. Alchemik mnie nie interesuje, więc to odpada. <clears throat> Tutaj jest efekt uboczny, szansa na stworzenie mutagenu jako efektu ubocznego alchemii. To też słabe. A tutaj żywotność plus dwadzieścia, to już brzmi lepiej. Jest daremnie, ale jest lepiej. Czas działania eliksirów, no to więc na pewno tą ścieżkę, więc prawą ścieżkę. A potem jest co? Liczba uzyskanych składników alchemicznych, też jest nawet fajne. Yy, kataliza. Efekty wszystkich wypitych eliksirów. O, to jest coś pięknego. To jest, dlatego wa- warto być alchemikiem. Czas działania olejów. No i tam już jeszcze lepsze bajery są. Ale dobra, jest tak, więc musiałbym tu wydać punktów raz, dwa, trzy, cztery, żeby dotąd dobić. Okay, sprawdźmy sobie teraz szermierkę. I tutaj mam trzy ścieżki rozwoju, takie główne grupy. I żeby dojść do tego, potrzebuję, z tego co widzę, tak, po cztery punkty na każdą ze ścieżki. Tak. Dobra, tak więc patrzmy, może zacznijmy od górnej ścieżki. Garda. Wiedźmin nie, od, nie otrzymuje już dwieście procent obrażeń przy ataku w plecy, tylko sto pięćdziesiąt. No, takie sobie. Co tu jest? Obrażenia zadawane mieczem plus pięć procent. O. To jest fajne. Odblokowuje może zadawanie ciosów wielu przeciwnikom. O, to też jest piękne. Tylko zastanawiam się, czy można się cofnąć. Hmm, czekajcie, ja tu może wyjdę. Da się cofnąć? Właśnie nie mam jak tego sprawdzić zbytnio. Ale te dwie rzeczy są fajne. Faj-, fajna jest ta przemoc, zwiększa mi atak i fajne jest to... Tak, odblokowuje zadawanie ciosów wielu przeciwnikom, dodatkowo przeciwnicy otrzymują pięćdziesiąt procent... Aha, dodatkowi przeciwnicy otrzymują pięćdziesiąt procent obrażeń, dobra.
A tutaj żywotność dwadzieścia pięć, dobra. Ta linia jest no, całkiem fajna, ta górna. Okej, co tutaj jest? E, riposta. Odblokowuje możliwość kontr-, kontrowania ciosów przeciwnika. No niezłe. E, koszt wigoru potrzebny do zablokowania ciosu oponenta. Takie sobie. Redukcja obrażeń pięć procent. No, to jest niezłe, to jest niezłe, przyznam się. Aha, ale tu się ścieżki te dwie ostatnie łączą ze sobą, więc tutaj jest tak trochę inaczej. Dystans pokonany podczas uniku w walce. To jest fajne, to bym chciał kupić. To jest fajna rzecz. No dalej. Wigor, no, ten wigor. Tego wigoru nie potrzebuję niestety. Ja sobie tutaj zapiszę grę w razie czego. I zobaczmy sobie, czy da się cofać. Ja jestem tego ciekaw. Okej, stan został tak zapisany, więc sobie wejdźmy jeszcze raz do tej medytacji. Okej, bohater. Dobra, i teraz tak, sprawdźmy, czy możemy się cofać. Jakby to sprawdzić? Dobra, sprawdzę to może tak. Czekajcie. Okej, sprawdzę to tak po kolei. Ja i tak potem sobie jeszcze czytam grę. Dobra, i czy mogę się cofnąć? Mogę się cofnąć, więc spokojnie. Dobra, mogę się cofnąć, tak więc super. To już sobie już odgarnęliśmy. Tak więc ja sobie wczytam grę. Czytam sobie grę. Czytaj grę. W sumie to chyba pierwszy raz będę wczytywał grę w taki, taki normalny sposób. No, szybciej, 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 szybciej. Okej. Dobra, tak więc można się cofać. I teraz pytanie, w co iść? Czy w tą, w tą alchemię? Czy może w szermierkę? Wydaje mi się, że warto, warto wziąć ten unik cały. Jeszcze raz wejdę, pokażę wam. Bohater. I teraz tak. Jeszcze raz alchemia, czyli prawa strona. Żywotność dwadzieścia. Czas działania eliksirów. Składniki. Ja bym sobie wziął te cztery. Te cztery bym sobie wziął. I by mi zostały trzy punkty. Praktycznie cztery, bo zaraz mam level. Dobra, te punkty bym sobie wziął. Zostałyby mi trzy punkty. I bym sobie wziął tak. Unik. Unik bym sobie wziął.
Tu nie wolno się zbytnio cofać, bo potem marnuje się punkty. To ja bym pojechał tak, trzy punkty by mi zostały. Ja bym pojechał tak, w pracę nóg, niestety w ten wigor, w redukcję obrażeń, no i tyle. Potem bym sobie pojechał, prawda, do góry i bym wziął tak. Bym wziął... Co to jest dalej? Szansa na kry- efekt krytyczny. Efekty krytyczne mnie nie interesują zbytnio, więc to bym sobie pominął, a tutaj szansa na wszystkie efekty, to też bym sobie pominął. Szansa, to też bym sobie pomylił, cholera. <clears throat> Na wszystkie efekty krytyczne. No to bym pojechał prosto. No a potem to już do końca. Dobra, to w sumie możemy tak zrobić. Tak więc bierzemy sobie tą żywotność. O, na drugim levelu daje aż sto procent do stu żywotności, ciekawe. Czas działania eliksirów. Yy, liczba uzyskanych składników alchemicznych. I oczywiście efekt wszystkich wypitych eliksirów. Dobrze. No na drugim levelu to daje no przepiękne statystyki. No jest w co rozdawać. No patrzcie, tutaj na przykład ta kataliza, efekty wszystkich wypitych eliksirów plus piętnaście procent, a na drugim levelu plus trzydzieści procent, a negatywne z trzydziestu do osiemdziesięciu, minus osiemdziesiąt. No ładnie, ładnie, ładnie. Ok, zostało nam jeszcze to, czyli praca nóg. Praca nóg, szybkość regenerowania wigoru, wigoru w walce niestety musimy wziąć. I redukcja obrażeń pięć procent, a potem jest piętnaście procent. Dobra, to wszystko tutaj. I jeszcze wejdźmy sobie może w alchemię, albo na razie nie. Na razie nie. Ja bym chciał znaleźć sklep. Jeszcze zapiszę grę tutaj. Nie wiem, ile ten odcinek już trwa. Ale dobra, tam mamy quest główny, ale ja na razie nie chcę tego questa głównego ruszać. Ja bym się przyjrzał temu miastu z bliska. Nie jest dość duże. Tutaj jest co prawda brama zamknięta. I tam wiem, że pamiętam, że były jakieś sklepy.
Póki Rada nie podejmie decyzji, bramy są zamknięte.
A, rada. No to kurde, bym musiał jednak iść na tą radę, więc chodźmy. Okej, to jest tutaj. Chyba. Tutaj jest jakiś plakat.
Za wolność naszą, waszą i waszą. Dobra. A tutaj są ogłoszenia. Tablica ogłoszeń. Zlecenie na harpie. Mhm. Cecil. To chyba nawet ten gościu. Ale możemy sobie wszystko chyba wziąć nawet. Wszystkie ogłoszenia może przy okazji jakoś wypełnimy. Dobra, chodźmy tutaj. Dobra, jesteśmy. Zejdźmy sobie na dół.
O, kolejny. Wpuścisz jednego i zaraz masz w sąsiedztwie setkę.
Jak mrówki.
Skąd się tacy biorą? No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na męskich portkach, by im brzuch urósł.
Chyba o tobie słyszałem.
Dobra, gdzie mamy iść? Aha, tu jest ten cały nasz gość.
Wal między oczy!
Okej, tutaj są pojedynki. Tutaj zaraz pójdziemy. Okej, ale mamy iść tutaj. No i gdzie teraz? Okej, prosto. Okej, wchodzimy. No wchodź, gościu, wchodź, chodź, chodź.
Oto twoja wiedźmińska komnata. Ponoć sam Seltkirk z Gulety spał w tym łóżku przed bitwą. Szczęścia mu nie przyniosło, ale przynajmniej wyspał się przed śmiercią. Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Dzięki, Skole.
Dobra, uda się na naradę wojenną. No ja bym w sumie musiał się udać, żeby te bramy zostały otworzone. E, przechowaj lub odbierz rzeczy. O, to jest całkiem ciekawa opcja. Ja bym sobie coś przechował, szczerze mówiąc. Tylko pytanie jest co? Kill off. Mogę sobie to przechować, to mi waży tylko. Na razie tyle. Bo nie wiadomo, co mi będzie potrzebne. I mam iść na naradę wojenną. Ciekawe, gdzie mam, gdzie, gdzie jest, gdzie ma się odbyć ta narada. Ale wydaje mi się nie w karczmie. Więc wyjdźmy sobie z tej, z tej karczmy. Albo możemy jeszcze tutaj sobie zawalczyć. Porozmawiajmy z nimi.
Od kiedy to szlachta bije się z chłopami?
Ano takie czasy. Saskia traktuje chłopstwo na równi z nami. Tyle, że jak się raz psa na pokoje wpuści, nigdy już nie będzie chciał spać w budzie. Nie mnie to osądzać. Grunt, że na walkach można nieźle zarobić. Nie chcielibyście spróbować?
Jakie są reguły?
Każdy zawodnik wpłaca swoją stawkę. Im więcej wygrał walk, tym jest większa. Chcecie z kimś walczyć, musicie wyłożyć monety. Wygrany bierze część, reszta idzie na zakłady, które rozliczam ja. Wygrywa ten, który okaże się lepszy w dwóch rundach albo zwali przeciwnika.
Dobra.
Zapisać was na następny.
Tak, wchodzę w to.
Poproszę o godnego przeciwnika.
Na początek zmierzycie się z nowicjuszem. Stawajcie. W, pie...
Kasa oczywiście. O, mamy aż półtora tysiąca, ładnie.
w takim razie otwieram zakłady.
Dobra, i oczywiście klikamy W S D, chyba, bo na tym to polega.
Nie macaj go, tylko ostro!
Dobra, jest koniec.
Nie bój się go! Wreszcie ktoś, kto nie macha łapami jak cepem. Pula trafia w wasze ręce. Wasza pozycja rośnie, panie. Tak samo.
Tak, jestem gotowy.
Poproszę o godnego przeciwnika.
Im lepszy przeciwnik, tym lepsza walka. Im lepsza walka, tym wyższa stawka. A wyższa stawka to większa wygrana.
Dobra, idziemy. No, a tu już jest grubo, pięćdziesiąt to.
W takim razie otwieram...
Dobra, kolejny gość.
Nie macaj go, tylko ostro!
No, ten już jest gruby.
Nie bój się go!
Dobra, koniec.
Było na co popatrzeć. Przepiękna walka. Gratuluję wygranej. Wasza pozycja rośnie, panie.
Tak, jestem gotowy.
Poproszę o godnego.
Znakomicie. To najsilniejszy chłop, jakiego znam. Zaorał niejednego konia przy pługu, a na walkach dochrapał się takiego majątku, że nie jeden szlachcic może pozazdrościć. Wykładajcie dole na stół. Potem może być już za późno. W takim razie otwieram...
Dobra, idziemy z tym gościem.
Wiaja go! Wiaja!
Koniec? Nie, jeszcze nie. No, twardy zawodnik, pięć serii.
Wreszcie ktoś, kto nie macha łapami jak cudowny pokaz siły, precyzji i zwinności. Wygląda na to, że nie ma już chętnych na walkę z nowym mistrzem.
I tu się grubo mylicie.
O.
Rycerz Silgrad.
Jam jest.
Zawsze mówiliście, że takie pojedynki to zwykła farsa dla prostaków.
Prawdziwy rycerz potyka się z drugim rycerzem w znakomitym otoczeniu mężów i dam. Wyzywam cię, Wiedźminie!
Tak, tak. Nigdy nie zapomnę tego, co na turniejach wyczyniał Seltkirk.
Mój brat miał wiele okazji, żeby udowodnić swoją wielkość. Niestety świat schodzi na psy. I dziś, żeby rycerz dowiódł męstwa, musi się mierzyć z pospólstwem. Ale widzę, że jest między wami Wiedźmin. Nijaki to dla mnie ród, Ale kunszt rycerski zadowalający. Może kiedy padnie u moich stóp, przekonacie się, że nie jestem jeno bratem Seltkirka. Zyskam sławę jako Silgrad, postrach Wiedźminów. Wyzywam cię, Wiedźminie. Stawiam dwie sakwy złota. I wierzaj mi, że Silgrad byle chama na pojedynek nie pozywa.
Jasne.
Chcesz dowieść, że jesteś równy swojemu bratu? To pokaż, co potrafisz.
Stawaj!
Nie bój się go!
Okej, jeden, zero. Dwa.
Nie macaj go, tylko ostro!
Trzy. Jest czwóreczka. No i nie, zapomina-, nie zapominajmy o piątce.
Wygrałeś. Dobij mnie.
Nie jestem mordercą, walczyliśmy na pięści.
Lepiej mi było zginąć z twoich rąk.
To był uczciwy pojedynek, sam tego chciałeś.
Zrujnowałeś moją reputację.
Dałem ci po pysku i wygrałem dużo pieniędzy. Twoja reputacja mnie nie obchodzi.
Jeszcze się spotkamy. Silgrad nie zapomina zniewag.
Gratuluję zwycięzcom, dziękuję pokonanym. Wiedźminie, pokazałeś mistrzowski kunszt. Walka z tobą to zaszczyt. A teraz rozliczymy pulę. Nie macaj go, tylko ostro!
Dobra, ile dostaliśmy? To mnie ciekawi. No nie wiem, ile dostaliśmy, nie wypisało niestety. Dobra, ale ja tutaj wydaje mi się skończę odcinek, tak więc ja tutaj się z wami pożegnam.
Wiedźmin to...
Chyba o tobie słyszałem.
Co to za jeden?
Wiem, że dużo nie zrobiliśmy, no ale rozdaliśmy punkty, co nie ma miejsca co odcinek, ani co dwadzieścia odcinków.
Jak interesy?
Tak więc ja to jeszcze raz zapiszę i pożegnam się z wami, tak więc cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.